Cześć! Witam Was wszystkich serdecznie. Ja jestem Fistakowa, a dziś znajdujemy się na serwerze DS. Jest to serwer, na który może wejść każdy, kto posiada konto premium. Możecie wybudować tutaj swój domek i troszkę się pobawić. Ja dzisiaj będę sobie chodzić po tym serwerze, a w międzyczasie będę po prostu odpowiadać na pytania, na które chciałabym Wam udzielić odpowiedzi, ponieważ kilka razy one się powtórzyły i myślę, że jeśli będziecie chcieli, żebym odpowiadała na jakieś pytania, które będziecie zadawać, to umówmy się, że mogę zrobić taką takie króciutkie po prostu filmiki z odpowiedziami na wasze pytania. Więc tak, pierwsze pytanie to spotkałam się z nim kilka razy. Jest to pytanie, jak mam na imię. Mam na imię Zuza. No i to właściwie tyle. Nie lubię, jak się mówi do mnie Zuzia. I nie mówcie tak, <laughs> proszę. Następne pytanie to ile masz lat? Może nie słychać tego po moim głosie, ale mam 18 lat, rocznikowo 19. Jestem z 1993 roku. No i urodziny mam w sierpniu, <laughs> tyle mogę Wam powiedzieć. Więc mam 18 lat. Uczę się w technikum fryzjerskim z elementami kosmetyki. Czy się dobrze uczę? Też padło takie pytanie. Jeśli chodzę do szkoły regularnie, nie opuszczam, to nie mam większych problemów z nauką. Następne pytanie to się bardzo często powtarza, jedno z najczęściej zadawanych pytań. Czy zagrasz ze mną na multi? Więc tak, ja na tym serwerze mam wybudowany domek, ale na nim nie gram. Dlaczego nie gram? Zraziłam się do serwerów, nie do tego serwera, ale ogólnie do serwerów. Po prostu nie lubię grać na serwerach. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Może tym, że nie mam na to czasu, a żeby być dobrym na jakimś serwerze, dobrym w cudzysłowie, to po pierwsze trzeba spędzić bardzo, bardzo dużo czasu, a żeby wybudować coś fajnego, żeby się wszystkim spodobało, to też jest ciężko, bo tutaj jest naprawdę dużo budowli i wszystkie są fantastyczne.
Czy nagram coś z kimś, kto aktualnie zadawał pytanie? To pytanie też bardzo wiele razy się powtórzyło. Otóż chcę, żebyście byli świadomi, że ja bym naprawdę bardzo, ale to bardzo chciała nagrywać ze wszystkimi. Na każdego mojego widza poświęcić przynajmniej 5 minut nagrania bardzo bym chciała, ale ja mam naprawdę bardzo słaby internet i no nie ma szans, żebym po prostu przesłała nagranie, tyle nagrań po prostu przy użyciu mojego internetu. Może kiedyś, jak będę miała lepszy internet, to będę po prostu nagrywać z osobami, które ewentualnie będą chciały ze mną coś stworzyć. To oczywiście z miłą chęcią, ale w tej chwili po prostu nie ma szans. Kolejne pytanie. Skąd tak szybko zdobyłaś taką liczbę widzów? Szczerze powiedziawszy, też jestem zdziwiona tym faktem. Ja, nie mając żadnego filmiku na kanale, miałam 60 kilkoro widzów. I to było dla mnie takie wow, co to za liczba i w ogóle, że ludzie chcą w ogóle mnie słuchać, to jest bardzo, bardzo przyjemne. Ale skąd mam tak dużą liczbę osób, skąd mam ich aż 200? Wszystko zawdzięczam Szantę, z którą zaczęłam nagrywać serię Lost Squares, oraz Huśkowi, który pewnego dnia polecił po prostu mój filmik. Nie, nie prosiłam go o to i nie poproszę. On po prostu sam <laughs> napisał do mnie. Znaczy my rozmawialiśmy i on napisał do mnie, że dałem ci łapkę miłego spamu. No i w taki oto właśnie sposób tyle osób dowiedziało się o moich filmikach. Następne pytanie, jak poznałam Huśka? Więc Huśka poznałam w bardzo prosty sposób, po prostu do niego napisałam. <laughs> I nie wiem, może mam jakiś taki... Może taką umiejętność rozmawiania z ludźmi? Nie, chyba raczej nie. Długo ze mną nikt nie wytrzyma. Zaręczam wam to. Nie, po prostu Husiek jest z miasta, w którym ja się uczę i tak jakoś zwróciłam może tym jego uwagę, że nie olał mnie po prostu, gdy do niego napisałam. Jak zaczęłam kręcić Szantę? Otóż Szantę Ja nie miałam wtedy jeszcze oryginalnego Minecrafta, bo nie był mi on potrzebny. Chciałam nagrywać, ale nigdy mi się to nie udawało z powodu problemów właśnie po pierwsze z internetem, po drugie nie mogłam znaleźć programu do nagrywania. Gdybym takowy znalazła wcześniej, to pewnie wcześniej by był oryginalny Minecraft. I Szante wystawiła któregoś dnia po prostu biuletyn, że potrzebuje ludzi do serii. I ja napisałam tak z głupa. Ja napisałam do niej tak z głupa, czy do tej serii bym się, no nie, że nadawała, tylko czy trzeba mieć oryginalnego Minecrafta, żeby grać. No i Szantę zaprosiła mnie na Skype'a, chwilę pogadałyśmy i ja po prostu jeszcze nawet pierwszy odcinek nagrywałam z nieoryginalnym Minecraftem, potem już kupiłam i tak to się właśnie zaczęło. Że z głupa napisałam i w cudzysłowie, jak to się mówi, i Szanta mnie po prostu wzięła do serii. Często taka uwaga do mnie też, zrób coś z tym mikrofonem, dobra, zrób coś z tym mikro, zrób coś z nagraniem, bo jest kiepskiej jakości, bo nie ma HD. Ja napisałam pod jednym filmikiem, że ja nie będę, że ja nie będę renderować w HD. Dlaczego? Ponieważ większość z Was nie ma nawet matryc monitorów przystosowanych do odtwarzania filmów HD. To po pierwsze. Po drugie, mało kto nawet ma tę matrycę, nie ogląda w HD, ponieważ filmiki w HD ładują się bardzo, ale to bardzo długo. No i co za tym idzie, bardzo długo się wysyłają na YouTube'a, więc to jest właśnie ten aspekt, który mnie zmusił do tego, żeby nie wysyłać filmików w HD. Z dźwiękiem zrobię coś oczywiście, na pewno zrobię, bo to już nawet mnie zaczyna wkurzać, tylko na razie Husiek ma mi wszystko pokazać, co, gdzie i jak. Także jak Husiek będzie miał chwilę czasu, tak żeby pogadać ze mną i powiedzieć mi to wszystko dokładnie, to na pewno coś zrobimy z tym dźwiękiem. Kolejne pytanie, czy podam Skype'a lub GG? Skype'a albo GG podaję osobom, które uważam, że na to zasłużyły, że tak powiem.
O ile jest na co zasłużyć, no ale w każdym razie o ile na to zasłużyły i które uważam, że po prostu, wiecie, nie rozdadzą tego Skype'a, bo może nie jest was, znaczy widzów, nie mam aż takiej wielkiej ilości jak pozostali, tak, kilka tysięcy, ale choćby nawet jakby mi 200 osób zaczęło nagle na Skype'ie spamić, albo nie wiem, nawet 50 osób zaczęłoby mi na Skype'ie spamić, czy na gadu gadu, to miałabym lekki problem. Bardzo fajne pytanie, co tam? No, jest dobrze. <laughs> Dziękuję bardzo za zainteresowanie. I <laughs> ostatnie, najlepsze pytanie. Czemu twoje koty paczą? Moje koty paczą, bo mają oczy. Mają oczy i paczą. I bardzo lubię, jak patrzą. Kocham moje koty i tyle. Także kończymy nagrywanie, będąc w Ikei, gdzie można kupić wszystko. I do usłyszenia w kolejnych filmikach. Dziękuję za uwagę. Pa, pa!